Dzień dobry moi kochani, witajcie w kolejnym filmie na moim kanale. Witajcie w kolejnym vlogu z Dubaju. Tak naprawdę jesteśmy tutaj przedostatni dzień, ponieważ jutro około 14 ruszamy do Abu Dhabi i dzisiaj mamy naprawdę, naprawdę fajny plan. Ja się nim delikatnie stresuję, ponieważ dzisiaj będziemy nurkować z rekinami. Tak powiem wam, o ile byłam nastawiona na to mega na luźno, zero stresu, to jak zobaczyłam to wczoraj, jak to wygląda w DUBAIMALL, to jednocześnie się mega tym zajarałam, ale też, no tak troszeczkę się stresuję, na pewno będzie to mega ekscytujące przeżycie. Ja właśnie idę do Jadzi, on jest w Starbucksie niedaleko miejsca, gdzie mieszkamy. I ja już lecę do DUBAIMALL, ponieważ ja chcę jeszcze pójść do Missguided. Tutaj jest Missguided stacjonarnie. Ja nigdy w tym sklepie stacjonarnie nie byłam, więc tak nawet z czystej ciekawości chcę zobaczyć, jak to wygląda, bo Missguided to jest taki sklep, z którego czasami zamawiam rzeczy i czasami jestem zadowolona, czasami nie, ale wydaje mi się, że można tam naprawdę znaleźć dużo perełek, tylko właśnie trzeba je zobaczyć najpierw na żywo, bo w Missguided mam taki problem, że czasami po prostu jakościowo te rzeczy nie są zbyt dobre.
You move too fast for me. Can catch up with the thoughts in your mind. They're everywhere, and it's hard for me to bear.
Jadźka jest tak skupiona, słuchajcie, na pracy, że w ogóle mnie nie widzi. Hello!
O! Siema!
Siema, montujesz?
Montuję.
Ja montowałam do 2:30.
Zmontowałaś?
Nie.
Będziesz montować?
Ale nie teraz, bo ja nie dodaję dzisiaj filmu.
No właśnie. A chłopaki śpią?
No co, to oni są nieprzytomni. Oni byli jeszcze o godzinie 2 u Czubereka. Ale i tak obstawiałyśmy, że wrócą o 4, wrócili koło 3.
Trzeciej, tak, wiem.
Także mają godzinę na plusie.
Dawid miał być.
Ciekawa jestem bardzo, jak wygląda ten Starbucks w środku. Fajne jest w Dubaju to, że tak właściwie wszystko mnie tu ciekawi. No dobra, wygląda tak jak u nas. Tylko są fajniejsze rzeczy do jedzonka. No, zdecydowanie. Co jest bardzo fajne, to są pełne kalorie każdej kawy. I jest delikatnie taniej. Właśnie kurczę, Dubaj jest takim dziwnym miastem, bo tu niektóre rzeczy są zdecydowanie droższe, a niektóre tańsze. Przeważają jednak te droższe i jak chcecie tu przyjechać, to musicie się liczyć z tym, że ciężko jest tutaj żyć, powiedzmy oszczędnie, wiecie, tak low budżetowo. A poza tym nie warto, wydaje mi się, tak tutaj żyć, bo są naprawdę tak świetne restauracje, że no warto po prostu do nich pójść, spróbować tego przepysznego jedzenia, poczuć ten klimat. I jeżeli chodzi o takie właśnie restauracje, no to ceny są na pewno wyższe niż w Polsce. Alkohol to już w ogóle, słuchajcie, to są takie ceny alkoholu, że tu się <laughs> odechciewa pić. Jezu, dzisiaj tam będziemy. Sztos po prostu. Idę się zapytać pani, gdzie jest Missguided z informacji, bo Tak to mogłabym sobie chodzić i chodzić i chodzić. My z Magdą wczoraj stwierdziłyśmy, że uciekamy wcześniej z kolacji, bo chcemy się wyspać, chcemy pomontować i wiecie, być dzisiaj wypoczęty, bo dzisiaj mamy bardzo intensywny dzień, a panowie stwierdzili, że oni zostają i wrócili dosyć późno, więc w ogóle jak teraz budziłam Jurija, to powiedział do mnie, ale mysza, ja muszę iść. Dobra, wydaje mi się, że to było gdzieś tu. Wczoraj mi ten sklep po prostu, wiecie, tak mignął. Poranny trening, chodzenie po centrum handlowym. No mają rozmach. O nie, to było tu. Pani powiedziała mi w prawo, powinnam była iść w lewo. Dobra, idę. Dotarłam, moi drodzy. Ogromny jest ten sklep. Wchodzimy, ale jestem ciekawa. Zobaczcie, jak w ogóle to wygląda. Przyszłam teraz do innej części. Ten sklep jest bardzo duży. Może tutaj coś znajdę dla siebie, bo przeszłam na te dwie poprzednie i nie znalazłam totalnie nic. Sama jestem w szoku. Przejrzałam całą część z sukienkami i tak dalej i powiem wam, że nie spodobało mi się nic. To jest bardzo ładne. No, to już znalazłam. Przymierzyłam bardzo ładny kombinezon, przepiękny kolor. Natomiast to jest M-ka i jest na mnie trochę za duży, ale wiecie co, chyba i tak go wezmę, bo wydaje mi się, że jak sobie tak porządnie zwiążę tutaj talię, to będzie wyglądać ładnie. Kolejny kombinezon i on też jest trochę za duży. Kurczę, powiem wam, że z rozmiarami to jest bardzo ciężko. Ale chyba też go wezmę, bo mi się bardzo podoba. Dobrze, że te wszystkie jeszcze mają ten pasek w talii, więc wiecie, można sobie to jakoś fajnie ułożyć. Dobra, biorę go. I kolejna rzecz, która mi się na maksa podoba i kolejna rzecz, która jest na mnie za duża, no. Szkoda, przepiękne to jest. Nie wiem, czy tego nie wezmę, mimo tego, że jest trochę za duże, ale jest sporo za duże. Śliczna sukienka, naprawdę. Dobra, zastanowię się. Kupiłam kombinezon Hiszpankę, sukienkę i tą sweterkową sukienkę. Bardzo mi się ona podoba. No i to by było na tyle. Faktycznie powiem wam, dużo bardzo jeszcze było takiej wątpliwej jakości, a ceny wcale nie były niskie. Akurat za te dwie rzeczy, które kupiłam, zapłaciłam 405 dirhamów, czyli jakieś pewnie 420 zł. Idę teraz kupić majtki dla siebie i dla Magdy. <laughs> Nie tylko ja zapominam wziąć odpowiedniej ilości majtek na wyjazdy. Pocieszające. Także idę kupić nam majtki i czekamy na chłopaków. A propos tego, że to jest centrum też rozrywki, to zobaczcie, jest tutaj bardzo duże lodowisko. I dzieciaki nie tylko sobie jeżdżą bardzo fajnie. Ej, to jest hit, słuchajcie, tak się zgubiłam, <laughs> że nawet mi te punkty informacyjne nie pomagają. I nie mam pojęcia, jak dojść do tej restauracji i chodzę już 20... Aldo. Byłam tu. Masakra, znowu jestem w tym samym miejscu. Po godzince jestem na <laughs> miejscu. Zrobiłam dzisiaj po galerii handlowej 7000 kroków, prawie 8000 kroków.
Tup, tup, tup. Tup, tup, tup.
Ja jestem tuptusiem twoim, żebyś ty widział, jak ja tam biegłam.
Tu się. Tupacz.
Tupacz?
Tuptuś. Zrobiłam zakupy, między innymi jest to ta sukienka i tutaj wam muszę powiedzieć, że ceny, jeżeli chodzi o Zarę, były naprawdę wyższe. Idziemy teraz do miejsca, w którym już byliśmy, ponieważ bardzo nam się tam spodobało. Chcieliśmy tam bardzo pójść na zachód słońca, ale niestety się spóźniliśmy wczoraj, dlatego idziemy tam dzisiaj na zachód słońca. Pokażę wam, jak tam jest pięknie. Wystroiłyśmy się z Jazią. Ej, serio taki farcik? O, ale super! Przyjechaliśmy kolejny raz w to samo miejsce. Bardzo mi się tutaj podoba. Sam hotel jest spoko, ale to nie hotel jest tu ważny, tylko ten beach bar, który jest na plaży. Leci super muzyka, jest bardzo fajny klimat i przede wszystkim przepiękny widok. Bardzo przyjemnie nam się tutaj wczoraj spędzało wieczór. Sami zobaczcie, jaki zachód słońca.
I wanna be with you always, always, always. 'Cause that is what my heart says. I'm in a better place.
Cieszę się bardzo, że udało nam się obejrzeć ten zachód słońca, bo był naprawdę przepiękny. Totalnie kamera, zdjęcia, nic tego nie oddaje. Lecimy na kolację, a ja pewnie zobaczę się z wami jutro.
I feel the warmth of your skin. I feel the touch of your hand. Love you with all of my heart. Makes
Moi drodzy, idziemy właśnie wjechać na sam szczyt Burj Khalifa. Bardzo się cieszę, jest to bardzo ciekawe, jak to będzie wyglądało. Czekamy właśnie, bo zostawiliśmy już nasze bagaże tutaj, czekamy na pana, który wynajmował nam apartament. Oddajemy mu klucze, mamy Burj Khalifa, chyba jeszcze nurkowanie i słuchajcie, lecimy do Abu Dhabi. Znaczy jedziemy samochodem do Abu Dhabi, jesteśmy na maksa podekscytowani, jesteśmy w ogóle tak ciekawi, jak tam będzie. Wiecie, Magda i Darek już byli w Dubaju, więc dla nich Dubaj nie był jakimś zaskoczeniem, dla nas był ogromnym. Natomiast jeżeli chodzi o Abu Dhabi, to ani Madzia, ani Darek, ani my nie byliśmy. Jeżeli chodzi o moje zakupy w Dubaju, to powiem wam tak. W Missguided było trochę ładnych rzeczy, ale w ogóle nie było mojego rozmiaru, więc kupiłam w sumie dwie za duże sukienki. W końcu nie wzięłam tego kombinezonu, ponieważ stwierdziłam, że ma słaby materiał i naprawdę nie było tanio, więc też nie szalałam, bo stwierdziłam, że te rzeczy mogę sobie zamówić na stronie Missguided, jak będą jakieś wyprzedaże i tak dalej. Potem jeszcze z Madzią poszliśmy do Zary, nie nagrywałam już tego dla was, bo to były bardzo szybkie zakupy i na maksa się śpieszyliśmy. Także jeżeli chodzi o zakupy w Dubaju, to nie zaszalałam. Ja nie lubię, słuchajcie, przepłacać, jeżeli wiem, że w Zarze w Polsce będę miała niższą cenę, to po co mam tutaj kupować? Tak samo zresztą mam identyczną sytuację z Ukrainą, tam też jest o wiele drożej w sieciówkach i po prostu uważam, że to bez sensu. Ale z zakupów z Missguided jestem bardzo zadowolona, mimo tego, że nie były zbyt duże. Na pewno jeżeli ktoś lubi marki luksusowe, to macie tutaj ich ogrom i naprawdę w Dubai Mall chyba jest każdy możliwy sklep. Jest bardzo duży wybór butów, torebek, ogromny, naprawdę. Ogólnie jest to fajne miejsce do zrobienia zakupów, ludzie są tu bardzo mili, obsługa jest przemiła.
Każdy doradza, pomaga. I zobaczcie, będziemy wjeżdżać na samą górę. Jakie piękne, świąteczne dekoracje. Ale to ślicznie wygląda. Cudnie. Ej, wiecie, że teraz jak zobaczyłam tą taką aranżację w czerwieni i w kremowym kolorze, to bardzo mi się to spodobało. Może się zainspiruję. Przepięknie to wygląda. Śmiesznie, że już tutaj wszystko, chociaż u nas w sumie też już są świąteczne dekoracje. Musiałam przylecieć do Dubaju, zobaczyć tutaj inspirację i w końcu YOURI mnie przekonał, bo YOURI mnie namawiał na takie dekoracje w tych kolorach już w tamtym roku. A ja jakoś tak tego nie czułam. No i proszę bardzo.
Ale w końcu poczułaś.
W końcu poczułam w Dubaju. Znowu trafiliśmy na pokaz fontan. Możecie sobie siedzieć w restauracji, my akurat siedzimy w środku, bo jest gorąco, i patrzeć na pokaz. Mega, naprawdę. Czekamy, słuchajcie, właśnie w takiej ala poczekalni i zaraz będziemy wjeżdżać na samą górę Burj Khalify i wyobraźcie sobie, że tutaj jest 57 wind w całym tym budynku, a najszybsza winda idzie 64 km na godzinę. W całym budynku jest 25 tysięcy okien. O! No, musimy iść. No i idziemy. Ale ciekawa jestem. Ja przeczytałam, że Burj Khalifa, jak są dobre warunki, to widać z 95 km odległości.
Do ilu?
95 km.
Kurde.
No. A jak sądzisz, ile osób się może pomieścić w Burj Khalifie jednocześnie naraz?
Nie wiem, nie mam pojęcia.
Ale strzelaj.
Nie wiem, no jak Stadion Narodowy mieści 45 tysięcy, no tutaj może się pomieścić 20 koła? 20 tysięcy?
Więcej.
Pomieści się, pomieści się.
Tak, więcej? 30?
35.
O kurczę, to dużo.
No, 35 tysięcy osób.
Dobra.
Dobra, wchodzimy. Nie mogę tego nagrać, ale zanim wejdziemy, to mamy taką samą sytuację jak w samolocie, czyli prześwietlają to, co mamy ze sobą. Restrykcje są naprawdę spore. Wszystkie rzeczy, komputer na przykład musieliśmy zostawić tutaj w poczekalni.
Z bateriami takie mocniejsze.
Wszystkie w ogóle rzeczy z bateriami musieliśmy zostawić. I naprawdę każda osoba jest bardzo tak skrupulatnie sprawdzana. Ale jest to na pewno uzasadnione, no.
Sunlight that always stays. Dinner by the waterway. It's that sweet life. Raise your cross. Made some dude crack a smile. He asked if I could stay a while. I'm living that high life. Time to catch a flight, but you can make me go. Unlocking all.
Stresujesz się, Mysza?
Tak.
Tak?
No, widzę po nim, że się zestresował.
No dobra, trzymaj się tej barierki, bo ona wypruje teraz tak z góry.
Zdarek, daj mu żyć.
Dzień dobry.
No i jesteśmy na 124 piętrze. Możecie się napić kawki z takim widokiem. Jedziemy teraz na 154 piętro. Czujecie to? Ale super, że tutaj nic nie ma. Ja byłam przekonana, że tu będzie jakieś zabezpieczenie. Ja też tak chcę stanąć jak ty. Powiem wam, że coś niesamowitego. Jeszcze o ile się patrzy na te wieżowce, to wcale nie czuć, że to jest aż tak wysoko, ale jak spojrzy się dalej i zobaczy się te maluteńkie po prostu budyneczki. Coś niesamowitego. Super, że w ogóle tu jest taki taras. Myślałam, że to tak nie wygląda.
I te auta, które są mniejsze niż mrówki, co?
No. A zobacz.
No już końcóweczka. I tak się zastanawiam, jakby to zrobić, żeby to złapać to wszystko.
A ja myślałam, że myślisz... A ja się zastanawiam, jak to zrobić, żeby taką samą zbudować.
<laughs> W Łodzi. Zbuduj w Łodzi taką.
No. Że widzieć Warszawę.
<laughs> Tutaj zobaczcie, jak wygląda budowa wieżowca. Od góry. To jest rzadki widok, ale wygląda to naprawdę imponująco. Zresztą tutaj w sumie każdy budynek się... Większość budynków się buduje, to jest kolejna budowa. A tutaj jest, dopiero się zaczyna budowa wieżowca. Jakby podstawa. Tak wygląda budowa z bliziutka.
A tutaj, słuchajcie, mamy po kolei, w którym roku, jak wyglądał proces budowy tego miejsca. Warto, warto to zobaczyć. To jest niesamowite przeżycie. My na górze z Jurim tak stanęliśmy i po prostu poczuliśmy ogromną wdzięczność za to, że tu jesteśmy. Strasznie ciężko mi to opisać słowami, ale naprawdę, jeżeli będziecie w Dubaju, to zdecydowanie warto wjechać na to ostatnie piętro najwyższego budynku na świecie, bo emocje są nie do opisania. To był na maksa emocjonujący dzień i tego dnia też nurkowaliśmy i w końcu tego nie wrzuciłam do tego vloga, ponieważ mam z nurkowania sporo materiału i chcę do tego porządnie przysiąść i zmontować to dla was fajnie. My tutaj, słuchajcie, mamy tempo montażu po prostu ekspresowe i praktycznie na maksa na bieżąco to robimy. Bardzo, bardzo szybko składamy dla was tutaj filmy. Zazwyczaj po nocy to robimy albo z samego rana, więc też wiem, że ten montaż nie jest perfekcyjny, ale stwierdziliśmy z Jurim, że wolimy tak, Niż mielibyśmy was zostawić na cały tydzień bez w ogóle filmów. Tutaj się po prostu na maksa dużo dzieje i od rana do wieczora my coś robimy. Mieliśmy tylko tak naprawdę jeden dzień, gdzie sobie chillowaliśmy i tutaj w sumie cenna informacja dla was, jeżeli chcielibyście tutaj przyjechać. Generalnie jeżeli chodzi o Abu Dhabi, trzeba tutaj zrobić test i tutaj wszędzie jest wymagany test PCR. Wszędzie. Także my tego pierwszego dnia mieliśmy taki przymusowy odpoczynek, musieliśmy zrobić test, po 12 godzinach dopiero dostaliśmy wynik, a pozostałe dni tutaj były naprawdę bardzo, bardzo intensywne. Dla mnie w ogóle to nurkowanie i to, co przeżyliśmy tego dnia, to było coś totalnie niesamowitego. Ja w ogóle byłam taka inna, wiecie, ja miałam tam tyle emocji, to była taka adrenalina, ja w ogóle się nie spodziewałam. Trochę był stres, ale wiecie, nie wiedziałam, że to będzie tak dla mnie trudne i prawie tego nie zrobiłam. No nie mogę się doczekać w ogóle, aż sama obejrzę ten materiał, bo nagrywałam bardzo mocno na bieżąco swoje emocje. Generalnie ja tego nie czułam, ale na przykład Magda powiedziała mi, że pod wodą bardzo się bała, że ja zemdleję, że wyglądałam, jakbym odpływała po prostu. Nie w dosłownym tego słowa znaczeniu, <laughs> tylko wiecie, po prostu byłam taka zamroczona. W ogóle po tym nurkowaniu ja też tak jakby nie byłam sobą, wiecie? Ja byłam w takich emocjach. Ciekawa jestem bardzo też tego materiału, natomiast mam go sporo i zostawię go wam na kolejnego vloga. Ten film to był taki luźniutki vlog z Dubaju, zakupy Burj Khalifa. Burj Khalifa, słuchajcie, to jest największy budynek na świecie i wybudowanie go kosztowało, nie chcę kurczę skłamać, ale wydaje mi się, że 2 miliardy dolarów. Oni tutaj naprawdę mają rozmach. My już jesteśmy w Abu Dhabi. Tutaj mam dla was też bardzo fajne materiały. Czekają nas tutaj też bardzo fajne dwa kolejne dni. I w ogóle muszę wam powiedzieć, że Abu Dhabi bardzo mocno mnie zaskoczyło. Nie powiem wam jeszcze, czy pozytywnie, czy negatywnie. Na pewno jest tu zupełnie inaczej, niż sobie wyobrażałam. Ogólnie i Abu Dhabi, i Dubaj to są miejsca, które inaczej sobie wyobrażałam. Niektórymi rzeczami oczywiście bardzo pozytywnie się zaskoczyłam, niektóre zrobiły na mnie większe bądź mniejsze wrażenie. Ja, słuchajcie, dostaję od was cały czas pytania odnośnie Dubaju. Od Abu Dhabi już jest trochę mniej pytań. Od Dubaj. Dubaj was bardzo ciekawił. Pytaliście się mnie oczywiście o ceny. O ceny było najwięcej pytań. Ale też o to na przykład, czy możemy po ulicy chodzić za rękę, czy możemy się przytulać, jak tu wygląda życie nocne, czy faktycznie można tutaj zaobserwować, jak to jedna z moich obserwatorek nazwała dziewczyny z Dubaju, czy byliśmy świadkami jakichś dziwnych sytuacji. Ogólnie naprawdę tych pytań jest bardzo dużo. Ja zrobiłam na Instagramie takie okienko, bo ja chcę o tym wam powiedzieć trochę więcej, ponieważ faktycznie zobaczyliśmy tutaj sporo rzeczy, które po prostu nie były do pokazania, wiecie, na kamerze, a które gdzieś tam dały nam większy pogląd na temat tego miasta i chętnie wam o tym opowiem. Dlatego jeżeli ktoś mnie nie obserwuje na Instagramie, to piszcie tutaj pytania, które przychodzą wam do głowy, jeżeli chodzi o Dubaj. Dużo bardzo z was też pytało o takie kwestie, o formalności po prostu, jak tutaj wjechać i tak dalej, czy byliśmy biurem podróży, czy sami zorganizowaliśmy tą wycieczkę. Chętnie na te wszystkie pytania odpowiem. W kolejnym filmie pokażę wam już trochę Abu Dhabi, pokażę wam nurkowanie. To w ogóle, słuchajcie, był taki dzień, że ja jak jechaliśmy do Abu Dhabi, to tak zasnęłam, byłam tak z tych wszystkich emocji już wykończona, wycieńczona, tak pozytywnie, wiecie, bo to było no niesamowite przeżycie, Ale po prostu padłam i całą drogę tutaj przespałam. Będę na pewno to wspominała do końca życia. Rewelacja. Chociaż tak jak powiedziałam, nie było łatwo, ale to wszystko zobaczycie w kolejnym filmie. A jeszcze słuchajcie, wrócę do tych zakupów. Nie szalałam tutaj z zakupami, ponieważ po prostu trochę zniechęciły mnie ceny, szczególnie w tym Missguided. Nie było tam rozmiarów i były tam wysokie ceny, więc nie chciałam kupować rzeczy na siłę. Ja jak zawsze tutaj wzięłam za mało ubrań i już nie mam w czym chodzić. Więc liczyłam na to, że sobie coś na szybko kupię, po prostu takiego mega letniego, ale niestety kupiłam tylko te dwie rzeczy. I jeżeli chodzi o Zarę, to kupiłam sobie jeszcze tylko taki jeden zwykły topik po prostu do shortów, tak żeby mieć czysty i świeży, ponieważ Zara była zdecydowanie droższa. Dlatego też nie chciałam na siłę już robić tych zakupów i niepotrzebnie przepłacać tutaj. Dziękuję Wam też bardzo za to, że tyle fajnych i ciepłych słów od Was dostajemy. W ogóle sporo osób do mnie pisze na Instagramie, że bardzo mocno przenosimy Was w ten świat, w którym teraz jesteśmy i to jest największy dla mnie komplement, bo mi bardzo na tym zależy, żeby właśnie delikatnie Was przenosić, pokazywać Wam, jak to wygląda. Bardzo dużo tutaj zwiedzamy, dużo super miejsc zobaczyliśmy. Powiem Wam, że teraz jak jesteśmy tutaj w Abu Dhabi, to tak trochę zwolniliśmy. Dubaj jednak był zdecydowanie taki bardziej tętniący życiem, tam działo się od groma rzeczy, na każdym kroku tak naprawdę coś się działo, było mnóstwo ludzi, bardzo duży ruch na ulicach. Dubai Mall, który był takim miejscem, takim punktem po prostu strategicznym do wielu atrakcji i też takim zjadaczem czasu, ponieważ tak jak mogliście zobaczyć w poprzedniej części filmu, to centrum handlowe jest bardzo duże i naprawdę, żeby przejść z punktu A do punktu B, no zajmuje to około kilkunastu minut, a na przykład, żeby wjechać na Burj Khalifa, również przechodzi się przez Dubai Mall, czy właśnie jeżeli chodzi o nurkowanie, to jest Dubai Mall. Także sporo czasu tam spędziliśmy, ale to nie jest tylko zwykłe centrum handlowe. Mam nadzieję, że trochę Wam pokazałam tego i udowodniłam Wam, że takie zwykłe centrum handlowe w takim miejscu jak Dubaj może pełnić też wiele innych funkcji. Dobra, bo się strasznie rozgadałam na koniec. Oczywiście na pytania, które zadacie mi, odpowiem w którymś z najbliższych odcinków. Mam jeszcze ponagrywane dla Was chyba 2 albo 3 filmy i jeśli coś Wam teraz przychodzi do głowy, to piszcie śmiało, a ja całuję Was bardzo mocno. Bardzo Wam dziękuję za oglądanie tego filmu. A jeszcze Wam cudownej niedzieli i do zobaczenia w kolejnych vlogach. Buziaki!